Tematem dzisiejszego wystąpienia będą choroby śródmiąższowe z dominującymi zmianami guzkowymi. Rozsiane zmiany guzkowe. Omawiając rozsiane zmiany guzkowe, musimy zapoznać się z definicją guzka. Guzek to zacienienie ogniskowe okrągławe o średnicy do 3 cm. Mamy trzy rodzaje dystrybucji guzków. Perilimfatyczną, tak jak w sarkoidozie, wewnątrzzrazikową, czyli centrilobularną, zapalenie płuc z nadwrażliwości, dawniej AZPP, i o dystrybucji przypadkowej, jak na przykład w pylicy. I tutaj przykłady dystrybucji zmian guzkowych w płucach: perilimfatyczna, centrilobularna i przypadkowa, perilimfatyczna przy szczelinach i podopłucnowo, centrilobularna w centralnej części zrazika i w końcu przypadkowa. Oceniając zmiany śródmiąższowe w płucach, musimy, oceniając badanie, przedstawić dominujący wzorzec. Czy dominują zmiany guzkowe, linijne czy siateczkowate, czy zagęszczenia matowej szyby, czy zagęszczenia miąższowe, czy w końcu zmiany o obniżonej gęstości. Następnym elementem jest dystrybucja zmian w obrębie zrazika, centrilobularna, perilimfatyczna czy przypadkowa oraz dystrybucja zmian w płucu, czy dominują w górze, na dole, czy obwodowo, czy w końcu centralnie. Ocena guzków w badaniu TKWR. Oceniamy wielkość, ilość, lokalizację anatomiczną, morfologię i w końcu dystrybucję w stosunku do struktur zraźnika. Guzki dobrze odgraniczone od otoczenia to inaczej guzki zewnątrzzrazikowe i standardowe choroby w przypadku guzków zewnątrzzrazikowych to sarkoidoza i pylica. I tutaj przykład takich guzków zewnątrzzrazikowych w przebiegu sarkoidozy, a tutaj na obrazku kolejnym w przebiegu pylicy rozkład tych zmian jest przypadkowy. Rozkład zmian przypadkowy, tak jak już wspomniałam, pokazując poprzedni obrazek, to guzki zewnątrzzrazikowe i sztandarowa choroba to pylica.
I tutaj przykład takich guzków o przypadkowym rozkładzie zewnątrzzrazikowych. Tutaj jak baczniej się przyjrzymy, to widzimy nawet zwapnienia w węzłach chłonnych. A tutaj choroby, z którymi różnicujemy, będzie to na przykład gruźlica prosówkowa, obecnie już niezwykle rzadko spotykana. Kolejna choroba, z którą należy różnicować, niespotykana w naszej strefie klimatycznej, to histoplazmoza. Należy różnicować także z przerzutami o etiologii krwiopochodnej, na przykład z raka płuca, czy też z przerzutami krwiopochodnymi do płuc. Teraz druga grupa guzków to guzki słabo odgraniczone od otoczenia, czyli wewnątrzzrazikowe, i tutaj standardowa choroba to niewłókniejąca postać zapalenia płuc nadwrażliwości, czyli dawniej AZPP, następnie histiocytoza, RBILD, LIP, rzadziej sarkoidoza i pylica. I tutaj przykłady różnych chorób z obecnością guzków wewnątrzzrazikowych. Guzki te zlewając się, tworząc takie rozlane obszary matowej szyby. No i tutaj różnicowanie, tym razem z gruźlicą o rozsiewie oskrzelopochodnym, no ale obecność jam w przypadku gruźlicy dość łatwo jest w stanie odróżnić ją. A tutaj przykład guzków w sarkoidozie versus guzków w zapaleniu płuc z nadwrażliwości w postaci niewłókniejącej. Widzimy bardzo wyraźną różnicę w przypadku tych dwóch chorób. No i teraz omówię parę jednostek chorobowych. Sarkoidoza to choroba kameleon, jest to choroba ziarniniakowa o nieznanej etiologii. Najczęściej manifestuje się powiększeniem węzłów chłonnych wnęk i zmianami w płucach. Zajmuje też często inne narządy, zwykle występuje u młodych dorosłych. Co w niej obserwujemy? Obustronnie powiększone węzły chłonne, głównie węzły chłonne wnęk i przytchawicze. Jeśli chodzi o zmiany w płucach, to są to zmiany guzkowe, siateczkowato-guzkowe, dominują w polach górnych i środkowych. Jeśli chodzi o stadia choroby, to wyróżniamy cztery. W stadium 0 obraz jest prawidłowy, w stadium pierwszym powiększenie węzłów chłonnych wnęki śródpiersia, W drugim stadium równoczasowo powiększone węzły chłonne i zmiany rozsiane, a w trzecim tylko zmiany w płucach bez powiększenia węzłów chłonnych i w końcu czwarte stadium włóknienie przy długotrwałym przebiegu choroby. W tomografii komputerowej wysokiej rozdzielczości najczęściej widzimy zmiany drobnoguzkowe o dystrybucji perilimfatycznej, położone około skrzelowo, około naczyniowo wzdłuż szczelin, pogrubienie przegród, w końcu zmiany siateczkowate i powiększone węzły chłonne wnęk i śródpiersia. W rezonansie oceniamy zajęcie ośrodkowego układu nerwowego i oceniamy serce, które jest często zajęte w przebiegu tej choroby, zwłaszcza układ przewodzący. W przypadku badania PET oceniamy aktywność choroby. No i tutaj lokalizacja zmian. Z reguły zmiany dominują w polach górnych i środkowych. Często guzki zlewają się, tworząc takie ogniska nieregularnych zagęszczeń, ale bywają też postaci nietypowe, które udają inne choroby, na przykład tutaj duże guzki w przebiegu sarkoidozy, jak widzimy, głównie zlokalizowane na obwodzie, a czasami tworzące skupiska. Natomiast, tak jak już wcześniej wspomniałam, 8-15% to mikroguzki dające obszary matowej szyby. No, ten obrazek trudno jest odróżnić od niewłókniejącej postaci zapalenia płuc z nadwrażliwości. No i tutaj kolejne przykłady takich obrazów. Tutaj zmiany rozsiane, w niektórych przypadkach symetryczne, w niektórych przypadkach dominują po stronie prawej i tak jest najczęściej, ale bywa, że po stronie lewej. Tutaj przykłady dominacji zmian rozsianych w polach dolnych, a tutaj już sarkoidoza z elementami włóknienia. Widzimy takie zmiany linijne, które pociągają i zniekształcają struktury śródpiersia. Teraz pylice płuc. Są to choroby płuc wywołane działaniem pyłów nieorganicznych i pobudzają włóknienie. Często manifestują się pod postacią ogniskowego włóknienia tkanki płucnej ze skłonnością do hialinizacji. W RTG widzimy zwykle zacienienia okrągławe, drobnoguzkowe lub guzkowe, dość dobrze wysycone, ze zwapnieniami we wnękach.
No i rozpoznanie różnicowe, prosówka, zmiany nowotworowe, sarkoidoza, czy to śródmiąższowe włóknienie, a także nowotwory czy gruźliczaki. Jak rozpoznajemy pylicę? Jeśli mamy wątpliwości, podstawowym elementem będzie zapytanie o przeszłość zawodową. Zwykle daje ona odpowiedź, czy mamy do czynienia z pylicą czy z sarkoidozą. W pylicy górników kopalń węgla jest to postać o łagodniejszym przebiegu niż w pylicy krzemowej. I widzimy guzki, rzadziej zacienienia guzkowe większe od 3 mm ze zwapnieniami, natomiast w zespole Caplana, to jest zespół, w którym mamy do czynienia z pylicą powstającą w wyniku narażenia na pył węglowy i współistnieje ona z reumatoidalnym zapaleniem stawów. Teraz pylica krzemowa i górników kopalń węgla, dobrze odgraniczone drobne guzki, częściej niż w sarkoidozie ze zwapnieniami. Największe nasilenie w polach górnych i środkowych, a dystrybucja jest perilimfatyczna, nie tak uderzająca jak w sarkoidozie lub bywa przypadkowa. I tutaj przykłady pylicy krzemowej. Widzimy te charakterystyczne zwapnienia w węzłach chłonnych. Tutaj kolejny przykład pylicy krzemowej z pogrubiałymi przegrodami międzyzrazikowymi. A tutaj pylica węglowa, większe, miejscami zlewające się, dobrze odgraniczone guzki. Na szczególną uwagę zasługuje pylica żelazowa zwana syderozą, która do złudzenia może przypominać zapalenie płuc z nadwrażliwości. Manifestuje się w postaci małych, słabo odgraniczonych guzków. W późniejszym etapie zmian siateczkowatych o największym nasileniu w polach środkowo-dolnych. No i tutaj przykłady takich bardzo drobnych, słabo odgraniczonych guzków, które często są bardzo słabo wyodrębnialne. A tutaj przykład pylicy techników dentystycznych. Również obraz z obecnością drobnych, słabo odgraniczonych guzków, ale tutaj już wyraźne są elementy włóknienia.
Sztandarowa choroba, zwana dawniej AZPP, pokazująca nam guzki wewnątrzzrazikowe, to zapalenie płuc z nadwrażliwością. Jest to bardzo niejednorodna grupa chorób. Charakteryzuje się obecnością obszarów zacienień typu matowej szyby, rozsiane, słabo odgraniczone centrilobularne guzki i ogniska pułapki powietrznej, a w postaci włókniejącej zmiany siateczkowate i rozstrzenie. No i w postaci niewłókniejącej obraz może być prawidłowy. Dopiero w tomografii będziemy w stanie dostrzec zwłaszcza dyskretne wewnątrzzrazikowe guzki, a w postaci włókniejącej rozsiane nieregularne zacienienie siateczkowate i linijne. Podobnie obraz będzie się przedstawiał w TKWR, ale oczywiście jest to metoda o wiele dokładniejsza. No i tutaj przykłady właśnie takiego zapalenia płuc nadwrażliwości, rozległe obszary matowej szyby, cechy pułapki powietrznej, czyli niejednorodnego wysycenia płuc. Tutaj badanie we wdechu i w wydechu, kiedy ta pułapka powietrzna znacznie się nasila. Tutaj taki ostra postać zapalenia płuc nadwrażliwości z masywnymi, rozległymi guzkami typu matowej szyby. Kolejna choroba przebiegająca z obecnością zmian guzkowych to jest ziarniniakowatość z zapaleniem naczyń, dawniej ziarniniakowatość Wegenera. Jest to zapalenie ziarniniakowe układu oddechowego z martwiczym zapaleniem naczyń małego i średniego kalibru. Manifestuje się objawami ze strony górnych dróg oddechowych, a w obrazie radiologicznym stwierdzane są guzy i guzki, lite i z rozpadem, pojedyncze lub mnogie, tworzące jamę. Charakterystyczna jest również zmienna lokalizacja, a także obszary matowej szyby będące objawem krwawienia do pęcherzyków płucnych. Czyli w badaniu RTG guzy i guzki, lite lub z rozpadem, jamy z płynem lub bez, zmienna lokalizacja i matowa szyba. I tutaj przykład takich rozpadających się guzków w przebiegu GPA. Kolejna choroba to histiocytoza. Jest to rzadka choroba. Chorują najczęściej młode, palące osoby, niezależnie od płci. Także wywiad palenia papierosów jest bardzo ważnym elementem w zbieraniu wywiadu. Tomografia komputerowa odgrywa również znaczącą rolę w diagnostyce. Guzki wewnątrzzrazikowe, układające się w obraz pączkującego drzewa, guzki z obecnością jamek, I w kolejnym etapie cienkie i grubościenne, często zlewające się torbielki. No i tutaj przykład takiej postaci guzkowej. A tutaj już tutaj postać guzkowa i torbielowata, a tutaj w kolejnej postaci dominujące są torbielki. Charakterystyczne jest to, że zwykle nie zajmują postaci okolic nadprzeponowych. Kolejna choroba z guzkami to RZS. Guzki reumatoidalne występują w płucach rzadko, w 1% przypadków. Mogą być pojedyncze i mnogie o różnej wielkości, mogą się rozpadać, a także ulegać całkowitej regresji. I tutaj przykład takich mnogich rozpadających się guzków. Zapalenie oskrzelików RBILD spotykane również u palaczy. Cechy, które wykazują obecność wewnątrzzrazikowych guzków, pogrubienie ścian oskrzeli z towarzyszącą rozedmą oraz pułapką powietrzną. Zmiany przeważają w polach górnych, mogą być bardzo subtelne, a aż 20% chorych ma prawidłowy obraz płuc. Czyli młodzi palacze przyznający się do 30 lub więcej paczkolat, guzki centrilobularne, pogrubienie ścian oskrzeli. I tutaj, jak Państwo widzą, bardzo dyskretne guzki wewnątrzzrazikowe potwierdzone jako RBILD. Widzimy, że w obrazie radiologicznym praktycznie jest on prawidłowy. Dopiero przy powiększeniu obrazu z trudem możemy te guzki stwierdzić. I kolejna choroba to amyloidoza, rzadka choroba, która polega na deponowaniu zewnątrzkomórkowych złogów białka. Może mieć charakter miejscowy, ograniczony lub układowy, związany z zajęciem wielu narządów. Wyróżniamy postać miąższowo-guzkową, tchawiczo-oskrzelową i rozlaną. Zmiany guzkowe w płucach, liczne, często ze zwapnieniami, a także powiększone węzły chłonne. I tutaj przykład amyloidozy z obecnością dość masywnych zwapnień.
No, widząc taki obraz w pierwszej kolejności pewnie rozważalibyśmy obecność rozsiewu nowotworowego. I teraz na koniec wnioski. <clears throat> W przypadku tomografii komputerowej wysokiej rozdzielczości w diagnostyce rozsianych zmian guzkowych uzyskujemy poprawę skuteczności diagnostycznej i zawężenie diagnostyki różnicowej. Możemy wizualizować zmiany guzkowe często niewidoczne w badaniu RTG i mamy możliwość precyzyjniejszej oceny wielkości, ilości zarysów i gęstości. Oceniamy również obecność zmian towarzyszących. Występowanie rozsianych zmian guzkowych w chorobach o różnej etiologii, obrazie klinicznym, przebiegu i rokowaniu wymaga ścisłej współpracy radiologa, klinicysty i patologa. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.